Ej, Dawid, mieliśmy nie grać z kobietami.
No, to nie wiem. Ja mam dużego kut.
Masz rację, zaufam ci.
No i zajebiście. Gramy?
Co?
Ale ma sumienie ładne.
Sumienie, kurwa. Ale masz śliczne sumienie. Mm. Konferencja przedmeczowa. Są dziewiąci? Co jest do kur...
No ta, no z dziewczynami tak spadliśmy.
Gdzie jest koniec?
SIRVEN ogólnie w szumnie. SIRVEN ogólnie dzisiaj jest z nami gość specjalny.
A kto to taki?
Ja czekam na jakieś, nie wiem, jakieś fanfary, coś.
Werble?
Kobieta.
Uhu! Już przychodzę zreperować.
Kobieta.
Jak przez ciebie spadniemy jeszcze niżej, to przysięgam.
Właśnie to się nie stanie. Teraz top 1 wbijamy. Gramy, aż wbijemy top 1.
Nie, gramy aż do Ligi Mistrzów pewnie.
<laughs> Challenge. O Jezu, nie umiem w te ligi.
<coughs> Co ty mówisz w ogóle?
To jest nasze zakończenie chyba tego od naszego Radomiaka.
Tak? A daleko jeszcze tego zakończyłem, że już nie chcę tu w grać. No żartuję, no!
Się zmęczył.
Mamo, on mnie zmusza.
O, włączę sobie muzykę.
Nie, teraz ty rozmawiasz.
Jak rozmawiam, jak ja muzyki teraz słucham? Co się słucha? Nie znam tego utworu.
Nic.
Coś, no.
A co pani słucha taka mądra?
Ja co słucham? Wszystkiego co najlepsze, proszę pana.
Ja aktualnie panią słucham, już mi się nie chce słuchać.
Klasyczna muzyka, nie klasyczna. To proszę zamknąć uszy,
Ja mam do pana pytanie, przepraszam, pani przerwę.
Nie, nie, nie jestem seksistą.
Nie, bardziej miałem pytanie po prostu, po kim taki fryz i taki wąs, prawda? Jakieś inspiracja, coś?
<laughs>
<laughs> Jak miał na imię?
Po moim tacie. <laughs>
<laughs>
Adam. Zdecydowanie Adam miał na imię, tak. Adam Hitler.
Adam Hitler. No może pani teraz ma pytanie, teraz pójdę. Się może przejdę chwilę.
No ja też, zły.
No to ja se sama ze sobą <laughs> pogadam.
No poczekaj, muszę wziąć, kurwa.
A co tam u ciebie, Ania? A super, dzięki, że pytasz.
Dawid, przejmij moją rolę.
Co robiłaś dzisiaj? A jadłam, było fajnie.
Nie ten jebany kabel.
Ale się zdenerwował pan, co się stało? Co się stało?
O kurwa, kabla nie mam!
<laughs> Spadli z państwo z tabeli z pierwszego do trzeciego miejsca na dziewiąte aż.
Kobiety, więcej nie muszę mówić.
No <laughs> okej. Już za chwilę mecz Radomiak-Radom. Ludzie szaleją, wręcz nie wierzą, że Radomiak-Radom...
Jest w stanie zwyciężyć. Ty gadasz.
O nie, różowe siatki, why?
Powiedz, SIRVEN, no powiedz.
Czemu? Bo jestem bo lubię po prostu ten kolor.
<laughs> Kowalczyk, Kowalczyk, biegnij, pewni, Kowalczyk, proszę cię.
Piękne podanie! Kończysz to!
A, kończył to... A, nie będę już mówił kto, to kim. O, o, o!
Jest!
Jest!
Ale piękny gol! Uuu.
<laughs>
<laughs> O, dubbing.
My jesteśmy zieloni, nie?
Tak.
Tak, dobrze, dobrze.
Fajnie, że jest 12 minuta, ty jesteśmy zieloni, nie? No.
No bo mi się zapomina, no.
O, kurwo. O, kur...
Aż go porobił, ty na mózg.
Zapierdol!
Dawaj. Nice.
Nice, nice, zajebiście.
Nice, Kowalczyk, co zrobił? Kowalczyk, kurwa, ile emocji.
Ta, w chuj, no.
Dawaj, dawaj, dawaj. Pokurwi mnie z nią.
<laughs> Co ty gadasz? Dobrze jest.
Byłem kurwa na środku, słodnie przy bramce. Ja pierdolę się.
What the kurwa?
Pierdolę się.
A, o kurwa, co jest?
Ej, ty wszedłeś w te!
<laughs>
To wszystko jest symulacją! Kurwa! Panie sędzio!
Pyk.
A, Kowalczyk. Masz, proszę bardzo, proszę bardzo, zrób coś, zrób coś.
Będzie mnie nóż.
Strzelaj!
A, kurwa, za mocno.
No co ty robisz?
Ale noob jebany, nie grasz z nami więcej, nie chcemy cię w naszym składzie.
I ty żadnej bramki nie strzeliłeś w ogóle, co ty się w ogóle odzywasz?
Aha, okej, sorry, sorry. No nie, wcale, kurwa, pierwszą otwierającą strzeliłem.
Nie! Tylko on jest zmęczony, giga chyba.
Dobra, pierdolisz, do tyłu podawaj.
Bez kitu, on kurwa kondycji nie ma, pali papiero.
O!
Ej, co ty? Kurwa!
O!
Nie, jeszcze się potknąłem o siebie!
Przód, przód, no kurwa, no! Na chuj tyle czekasz!
No na chuj wychodzisz! No bo kurwa! Zamknij.
<laughs> Musisz wybiegać za plecy obrońcom, no zrobić akcję, ty sobie masz stać tylko na linii.
Jestem Dawid, pierdolę bez sensu.
I teraz tak! No
Uuu!
Ale pacnęłam.
Ta gała.
Tak gała?
Zrób mi tą gałę.
To jakieś laski. Tą gałę, o te, co tu pokazuję, zrób mi tutaj. Jakiś empet. Dobrze, dobrze, zrób to, rób to, dobrze. No witam serdecznie, jak tam po meczu.
Co?
Ta gała strzelił hat-tricka, rozumiesz?
To mnie boli.
Czemu cię to boli?
No bo będziemy musieli mu premię dać.
A nie mogą państwo go wysłać z powrotem do Kenii, czy tam jakiś innej, kurwa, Chin?
A wiesz, że na to nie wpadłem? Chyba tak zrobię. O, ja mam pytanie, Mogę iść do domu?
Jak się państwu podobał wynik dzisiejszy meczu?
Zagraliśmy idealnie, wszystko poszło tak jak miało pójść, było perfect.
Miał pan jakiś plan na tą grę?
Szczerze nie. Dzień przed meczem się napierdoliłem i kac mam aktualnie, więc daj mi spokój.
A, okej, rozumiem. Boli głowa?
Boli głowa, strasznie mi się chce pić, idę po wódę.
Co państwo robili?
Ej, nic.
<laughs> Zajebiście.
Chlali. Czemu my gramy 15-latkami?
Donatek?
Bo jesteśmy pedofilami, rozumiesz?
Bo...
Aha.
Tak, dokładnie o to chodzi. Ruchamy małe dzieci.
Czuję się w formie, zdecydowanie mogę już grać. Mam nadzieję, że na boisku nie wyjdzie ktoś inny.
Wyjdzie, kurwa, wyjdzie. Niech sobie nie myśli, jest zbyt szczęśliwy na ten moment.
Czekaj, bo nie umiem czytać, muszę po kolei. Dobra, odpowiedzę mu tak, o, tak poprzyjemniałem.
Aha! Chłopco mu dobrze robi, ja nie wiem, co to ma być w ogóle.
To jakiś problem? Mężczyzna z mężczyzną, to nie może zrobić przyjemnie?
Może ja jeszcze jak, tak.
Ty jesteś świadomy tego, że powiedziałeś chłopowi, że go puścimy na boisko?
Ale go nie wpuścimy.
A, okej.
Robimy mu tylko nadzieję.
No.
<laughs>
Ło, co jest?
Ta gała, wow, ale garnitur, gdzie kupiłeś, wariacie?
Ale wejście. Shane?
Tak jest, bardzo ładnie.
Ty na pewno jesteś kobietą?
O, mówiłam, że mam giga kuta.
Współczuję Denisowi.
To otwiera morze możliwości.
No gdzie ty podajesz, kurwa?
Chciałam w dół, ale poszło do tyłu, no.
Aj, uj.
No, a ty co robisz, kurwa?
Kurwa, gdzie ja jestem? Nie widzę swoich...
Co ty robisz?
Chciałem ci podać do przodu.
Co ty sobą reprezentujesz? No i jak to wyszło?
Dobra, kurwa, podejdź do tyłu, bo ci pierdolny.
Jak to wyszło?
Aha. Dobra, za szybko chyba pochwaliliśmy, wiesz, że ona normalnie gra z nami.
Grunt, że wygracie chujowo, lamusy.
O.
Uuu! Jebany!
Spalony.
O.
Ja Loda?
Jak się robi loba?
Też loda.
<laughs>
Co z tym lodem? Chciałem cię nauczyć, nie, to nie.
No nie wiem, co mu strzeliło do głowy.
Co mu strzeliło do głowy? AK.
Przepraszam, musiałem przerwać.
<laughs> Powiedział prawiczek przy pierwszym stosunku, nie mogę.
Strzelaj, co kurwa?
<laughs> Przepraszam, musiałem przerwać. O, robisz to, robisz to. To twoje.
Jak nie strzelisz, to jesteś gejem.
Oj.
Gej! <laughs> Kto strzelił ja?
Co to było?
O, co jest?
Biegnij, biegnij, nic nie podawaj, strzelaj.
O, ładny.
Kurwa.
A ja nie mówię teraz, teraz ty mów.
Ja teraz mówię? No dobra.
No.
Cześć.
Dzień dobry. Jak tam mecz? Czy wyrównany był? Czy może krzywy bardziej? Jak to tam wyglądało?
Oglądała pani mecz w ogóle?
Padłam na połowę, bo pierwsza połowa to nie, to tam jak miłość.
I co pani wyciągała po drugiej połowie?
W pierwszej połowie to musiałam naczynia umyć.
Ja nic.
A na chuj się odzywasz? Masz pytanie? Nie masz? To wypierdalaj.
Nie mam, nie mam.
No.
To jak z tą grą wyrównana krzywa?
Co nie było na nas w ogóle wyzwanie? Czy pani widziała w ogóle mecz? A to było 3-0, kurwa. Czy pani w ogóle oglądała cokolwiek z tego meczu, czy nie wiem? Czy grała na telefonie w Angry Birdsy?
Nie, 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 nie. Ja robiłam wtedy, prawda, naleśniki. A jak się pan czuje może z tym, że zwycięstwo tutaj zostało, prawda, zaprezentowane tam takie se...
W tym momencie właśnie stoi mi potężny fiu.
Trudno było znaleźć luki, prawda, w obronie klubu Górnik?
A kto to jest Luki? Bo nie kojarzę.
Jak to przejebiemy, to sprzedajemy Radom jak Radom.
Kabiuszy musiałaby samobóje strzelać.
Ja zawracam już. Kurwa! Chuj.
<laughs>
<laughs>
B.
Alfabet z Dawidem.
Kurwa! Popraw! Dobrze!
Jest. Jest.
Let's go!
Poprawiłem, rozumiem. A chuj to skipujesz.
To nie ja, to nie ja.
O.
Ja też nie, ja poprawiam monitor aktualnie.
Pewnie <laughs> Sirven sam skipnąć, to nas się kurwa rzucę.
Tak, chcę was wszystkich pokłócić.
Oj, oj.
Chciałem do ciebie poddać, nie podał do ciebie w ogóle.
Co to kurwa ma być?
Wow, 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 wow.
No to jest chyba najebany, tak po oczkach patrząc.
A, tego trochę. A, kurwa, Kowalczyk, zero fizyczności, nic, kurwa, lekko dotkniesz, to już on leży. Patus jebany 16-letni.
Czemu Patus zaraz?
Nie potrafi, o.
A! Patus jebany!
O kurwa.
<laughs> Kryj, kryj.
O,
Uuuu. I spalony, no kurwa.
o chuj.
A nie ma spalonego?
Jakim cudem nie ma?
Nie!
Nie. O kurwa.
O kurwa.
Jo, pierdolę, jakby to siadło, to bym stanąłby mi chyba.
A nie stoi jeszcze?
Nie no, jeszcze nie. A widziałeś to jakieś małe dzieci?
Stracili państwo bramkę, było 2-1, prawie 2-2. Są jakieś zmiany w obronie?
Wydaje mi się, że nasza obrona jest najlepsza. To, że oni jakimś cudem przeszli, to wina sędziego, oczywiście Kalosz.
Nie wie pan może dlaczego mnie tak oko swędzi? Trudno było powstrzymać napastników tam, bo oni tak lecieli szybko, strasznie przecinali powietrze.
A to była nasza taktyka, co ty myślisz, kurwa, wszystko. Ach, jakbyśmy chcieli, to byśmy ich to kurwa do jaja ojebali. Daliśmy im szansę.
Dzięki za wywiad. Cześć, cześć, cześć. Pa.
Siemano! Dobra, spierdalam. Dzięki za grę FIFA. Pa, pa!
Pa.
Co, robimy we dwójkę?
Nie chce mi się jeszcze spać.
No to let's go. Jesteśmy piąci w tabeli, rozumiesz? Pyk. Pyk. Strzelaj.
Zabił mnie prawie. No i łatwo, człowieku!
Nie słyszę cię.
<laughs>
Ale mam dużo miodu w uszach.
Daj polizać.
Dawaj. Aha.
Aż ty.
<laughs> Kurwa, jest. O!
O nie, najgorzej.
Co?
Mam inny kolorek. Nie odnajdę się teraz.
Tylko nie to. Wolny.
Kurwa. Posuń się, ja go blokuję, ja go blokuję. Już nie. O, jest! Samobój! Dobrze! Matenko, czy jak ci tam? Dobrze! Matsenko, lepiej zejdź już z tego boiska, zjebie, bo siara jak chuj. Cyk, patrz, widziałeś podanie? O. Patrz, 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 patrz! Ja chcę lobem!
O, co zrobiła, kurwa?
Widziałeś to?
W ogóle pierwszy lob nawet, nikt nie strzelał jeszcze lobem.
Wiem, że jestem taka zajebista w FIFA, bo to moja pasja jest tak naprawdę piłka nożna. Kocham ją. Ja grałam kiedyś w piłkę nożną.
Piłkarzyki chyba.
Nieprawda, grałam normalnie w juniorach czy czymś tam, trampkarzach chyba.
W trampkarzach.
Jest takie coś przecież!
Kurwa, co ty robisz?
Widzisz, jaka jestem zajebista? Oj. Jednak weszło! Myślałam, że zejdzie.
Całej kamerę. Chuj, odkładam pada, graj sama.
SIRVEN był problemem. <laughs> O, teraz ty, teraz ty, teraz ty! On jest łatwy, bramkarz to ocipa. Dobrze! Ała, moje jaja!
Została to.
Moje jaja! Patrz, czas na triki.
Zaczynamy grę, proszę państwa.
O.
Oj! O.
O kurwa!
Co? Kobylak coś to odpier...
O! Ty strzelasz, a ty... <laughs>
<laughs>
8 kurwa 1.
Czemu stadion buczy?
Bo Japoniec bierze piłkę. Zresztą mnie najebali po meczu. Zamiast wywiadu pomeczowego bym Powinien być wpierdol pomeczowy.
Nie do zatrzymania ta gała był. Super sobie radził, z przecinak giga, no.
Czy ty możesz czasami wziąć te leki, kurwa, i zadać jakieś normalne pytanie?
Nie mogę, bo wątroba nie lubi tabletek, wie pan? Myśleliście, że będzie bardziej wyrównane tutaj. Jakikolwiek opór, bo nie było tego widać.
Twoje czoło to jest jeden wielki opór i weź sobie lepiej jakąś czapkę załóż czy coś.
Mogło się potoczyć inaczej to spotkanie.
Nie było takiej nawet, kurwa, opcji, byśmy jeszcze nawet wyżej wygrać. W ogóle ja nawet nie rozumiem, czemu ten Kubalak puścił tę bramkę.
Ja też właśnie nie rozumiem, jak to się stało, że to jedna bramka.
Jutro go zwolnię. Dobra, pierdol się. Nara.
Dobra, dobra. No wypierdalaj, czemu dalej tu stoisz?
<laughs> Już czekam na żonę.
<laughs> Nie widzę, ale przyjęłam, ale podam przeciwnikowi.
Widzę Łódź? No kurwa, wrąbel!
Kurwa! Kurwa, no. O kurwa. O! Musisz, musisz! Kurwa, <laughs> no nie! Robisz, robisz!
Jest! Jest!
<laughs> Gwałt, co?
Co, gwałt, kurwa?
Nie, no! Ja, spierdalaj!
Jo!
O Boże, Kobylak!
Łup! Co kurwa, widziałaś to?
Wow! Wow, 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 wow.
Zczerowałem, a to nie trafić tylko bramki strzelić.
Zamknij pysk! Strasznie zapadło mi w pamięć moment, w którym pan odwrócił się po prostu po nietrafionej bramce. Dlaczego? Co się stało?
To było coś strasznego. Nie mogę, nie mogę, po prostu nie mogę.
Nie myślał pan może o grze w pokera? Mówi pan takim smutnym głosem, a jednak tutaj widać malujący się uśmiech na pana twarzy.
Dobra, jestem po narkotykach, spierdol się.
Aha, sorry. Jakie wrażenie sprawia ta gała? Fajna gała? Słaba gała?
To bo robi gałę, ale tak to jest git.
Macie serię zwycięstw. Chcecie ją jakoś przedłużyć, tak jak pan powinien swojego kutasa?
Nie rozmawiam z panią, niech pani się pierdoli. Jest jakaś może inna kobieta na tej sali?
Zaraz zawołam Irenkę. No hej, przystojniaku, jakie macie plany na dzisiaj? O!
Jest pani naćpana, <laughs> kurwa?
<laughs> Skąd wiesz? Razem z tę gałą wciągałam.
Jakie było pytanie, bo zapomniałem.
Ja też!
Musimy z nią wygrać, bo inaczej spadniemy.
Teraz jest niepilnowany.
Kurwa! Dobij!
Kurwa!
Jest! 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 Jest!
Czemu mój ludzik nie biegnie, jak chcę, żeby biegł?
Ty dośrodkowujesz.
On się ze mną przepycha, puść mnie!
Dośrodkowujesz.
A. To czy... <laughs> To by wiele wyjaśniało.
A jednak zejść do środka.
Lecisz, robisz, robisz!
Jest!
Mają grę do przodu. Popatrzmy.
Wow!
Ej, ej. O chuj.
Nie, nie, Jezus!
O Boże.
Uuu, Felix!
Co Felix? Czasami żałuję, że kupiliśmy tego Tagałę, ale tylko czasami.
Robisz to, robisz, Felix! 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 <laughs> Wygląda jak zjeb.
<laughs> No trochę tak.
Robi nam złą reklamę.
Patrz, patrz, patrz.
<laughs> O, już mu odjebało. Dlaczego Felix tak długo marnował swój potencjał na ławce?
No fajnie grał. Trój mi dupę cały czas w SMS-ach. Coś tam kurwa, że go zdradziłem, że tęskni w ogóle. Niech spierdala. Teraz jest Kowalczyk. Kocham go.
Rozumiem, że macie dziwne relacje w drużynie. Jak długo może potrwać seria tych niesamowitych zwycięstw?
Dopóki nie zwiększymy poziomu trudności, wie pani? Tak mi się wydaje.
<laughs> A jak tam wynik ten fajny, niefajny? Jest pan zadowolony? Bo wydaje mi się, że stać tę drużynę na o wiele więcej niż jakieś marne 5-0.
A pani do mnie. Trzem zawodnikom kończy się kontrakty. Oni w ogóle nie grają. Dobra, witam serdecznie. Cześć. Słuchaj, właź do środka.
Hej.
Chuja gra, rozumiesz w tym zespole? Rotacyjne występy, no tyle ci mogę zaoferować.
On jest taki zajebisty, widzisz jego fryzurę, widzisz jego predyspozycję, widzisz, jaką on ma muskulaturę, widzisz, jaki on jest hot, on jest ważny w tej drużynie, nie chuja, że będzie sporadyczny.
Tam są kurwo drzwi, no i wypierdalasz mi z tego biura, rozumiesz?
Umrzesz we śnie, poduszką ci uduszę, skurwysynu, słyszysz?
No, czekam na to, dnia narodzin. O, cześć, słuchaj, bo poprzednio był jakiś inny debil, a ja teraz chciałem porozmawiać z tobą.
O, hej, słuchaj, mamy ważną sprawę do omówienia.
No właśnie wiem, dobrze, że to wyzwałem. Wyglądasz jak jakaś ta sprzątaczka ze szkoły, wiesz? Czekaj, a jak jest perspektywiczny? W sensie to jest jeszcze gorszy niż sporadyczny? Akceptuję w takim <laughs> razie.
O, dogadaliśmy się, bo już miałam mówić, czy lubisz Star Warsy, bo wiesz, to Sokół jest Sokół Millennium, fajny taki w ogóle, ale...
Hehehe, co ty pierdolisz? Jesteś pierdolnięty jakiś?
Na 10, na 15, na milion. Znaczy on chce zostać tą drużyną do końca. A 3 lata? Miało być 15, skurwysynu. I w ogóle czemu tu jest koszulka Tagały? Co to ma być? Czemu tu nie ma Sokoła?
No bo on nic nie gra.
No ty chyba żartujesz sobie w tym momencie ze mnie. Nie, nie chuja.
Jaka szkoda, Boże, będę płakał za wami.
Będziesz tęsknić za Sokołem. W następnym meczu ci wpierdoli taką bramę, że się posrasz. <laughs> Jak nie odwołasz swoich słów, to Sokół wypierdala.
Co powiedziałem?
Że ma wypierdalać.
No nie zajebiście. Nasz to mordo ty moja. <laughs> Chcesz być ważny, tak? To super, kurwa.
Tak, 7 miesięcy mu zostało. Wydaje mi się, że 2 lata to będzie optymalny ten okres czasu taki.
Zajebisty. Nie no, ja się wszystko zgadzam, tak, no.
Tak? No, 1 600 000 euro? Git będzie odstępny?
Tak, no w chuj.
O, właśnie, tutaj więcej zer mi się podoba. Nie, no co ty robisz? Nie, to za mało, za mało. Miało być troszeczkę inaczej jakby. Nie, niech już będzie. No, następnym razem trochę bardziej się pomęczymy. Kurwa. O,
O kurwa.
o, let's go!
Co ty pierdolisz?
Cyk! O kurwa! Chłopco gwiazdę zrobił.
O kur... Robisz to, robisz to. Ale nie w ten sposób, kurwa, mogłeś wbiec chociaż w to pole.
Kurna. Ja coś teraz mogę kurwa w dupę, uspokój się.
Nie wbiegniesz mi. <laughs> Podpuszczam cię, nie wbiegniesz. <laughs>
Nice. Wygląda jak Lew.
Co on tu robi? Ła! Kurwa. O! Dziurawe ręce. O, one puch! O nie! O, dobrze!
Nice.
No i cyk, Felix! I tak nikt na ciebie nie czeka, piwniczaku.
Co ty powiedziałaś?
Że jesteś piwniczakiem.
Mam tutaj w kieszeni kurwa Glocka, rozumiesz?
Mylę się? <laughs> Nie no, lekko się obsrałam teraz, faktycznie. Przepraszam.
Co tam? O, czekaj. O kurwa.
No, cześć, cześć, witam.
<laughs> Rudy. <laughs> Siemano. Co tam chcesz?
Bo ja słyszałem, że masz Sokoła Millennium.
Co mam kurwa? Jesteś ujebany jakiś?
Sokół, ja dużo pieniędzy za niego dam. Kolekcjonerski model podobno, więc jakaś kwota, machnij kwotę, no.
770.
Kurwa, trochę dużo. Cholera jasna, teraz to nie wiem. Czuję się zakłopotany. Ty no gościu, ja chyba tyle ci nie dam. Wiesz co, jakbyś kiedyś spuścił, to daj znać.
Później ci mogę w pierdol.
Co się stało?
Nie wiem. Ktoś odchodzi. Co się dzieje?
Gdzie my idziemy? Co jest? Co się dzieje?
Kim ty kurwa jesteś? Przecież raz nie widzę w ogóle. Jakiś sprzątacz pewnie. Nie kto to był.
Wypożyczenie woźnego.
Okno transferowe jest otwarte. Ile mamy budżetu?
1 117 000.
Nikogo nie kupimy za te pieniądze. Zajebiście. Co się dzieje?
O.
O, Łukasik wypierdala.
O, siema Łukasik. Ja go.
Nikt się tu nie lubił.
Nie otworzę ci ich, bo są automatyczne, więc jakby... No, na ra, ra. No i zajebiście, przestało jebać w całym budynku. Aha.
Nice, za zero.
Ale zrobiliśmy.
O ja pierdolę. Kupili o nas nasz Cimeto.
To super.
Nie!
To źle.
Bo to był nasz kurwa główny pomocnik. Podpisaliśmy przecież z nim nową umowę, tą klauzulę od odstępności. I była ona 1 600 000 i ktoś go tyle kupił.
Siema, witam, ja jestem Brytolem i słuchaj, ja bym chciała w tym momencie kupić sobie, prawda, zawodnika.
Wiesz, to jest mój główny zawodnik, który mi gra w zespole, nie?
No, a ty wiesz, że mi tylko chuje lata, co nie?
Ale ty wiesz, że w takim razie kurwa dajesz mi 880 tysięcy i ja jestem za to daję wtedy okej.
No, wiesz co, nie wydaje mi się jednak. Tyle cały twój klub jest warty, człowieku. Pojebało cię chyba w tym momencie.
Nie, no słuchaj, teraz dajesz mi kurwa 990.
Jebie ci tu.
Już nie jebie, bo Łukasik odszedł. No, ten odchodzi. Sokół twój.
Szerokiej drogi, przestrzeni świata, gwiazd, uważaj. Znowu okrągłe zero. Kurwa, jeszcze ktoś?
Nasz Cimeto, nasz Cimeto, nasz kurwa zawodnik.
Nie! Zamknij drzwi, kurwa, zamknij drzwi na klucz!
Trzymaj go.
Zamknij!
Łap go, czemu go puszczasz?
Puszczaj!
Nie, kurwa, nie.
Zrobimy ci loda wspólnie!
Ej, to mamy teraz kurwa budżet. Dobra, negocjujemy ofertę.
Jak chcę Louis zao, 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 Louis.
Zrobisz mi loda, to możemy się dogadać. Ok.
Okej, wiesz co, z tego loda nic nie będzie chyba.
Ale jesteś łysy, kurwa, chemia?
O, hej. Kurwa, aha! I tak od razu? A ty co? Kakale się maczałeś, kurwa?
<laughs>
To dawaj mi ofertę, ja czekam. Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna.
No masz.
Aha, no to nie podoba mi się ona, wiesz?
<laughs> No, cóż, coś ci poradzę.
Bez sensu, już więcej tu nie przyjdę.
Na onkologię wracaj.
Halo, proszę wpuścić, halo, wpuść. O, cześć.
To czekaj, daję ci mi tyle i ja jestem chętny.
Kurwa. Nie no, popierdoliło cię? Wiesz, ile to jest kebabów?
1 600 000 i możemy przebić targ.
1 300 000 zjebie.
Nie potrafię liczyć.
No, widać, widać. Puk, puk, halo, puk, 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 puk.
Ej, nie pukaj mi tam, prawda, sekretarki.
Jestem przystojniejszy niż ty. I mam bardzo męski głos, słyszysz?
Wkurwiłaś mnie teraz.
Ale czym, człowieku? Ja to po zawodnika jestem tylko. Aha.
A to czekaj, 920 jeszcze chciałeś. No dobra, daj 1 920 000, ok.
Ty żartujesz sobie chyba.
Jak ten twój przystojniaczku, co tam?
Nie.
Co ten twój budżecik?
Nie. Wiesz, a...
Jest tam coś, nie? Hmm?
No, nie zesraj się, nie zesraj się.
Z kim my kurwa gramy? Widzew. Kto to kurwa jest?
Możliwości jest jakby sporo.
Nice.
Miał być do tego, co tak ładnie leciał.
Dobij, dobij, dobij.
O, dwa! Dwie bramki!
Czy będzie z tego bramka?
Kurwa.
I piłka w grze.
<laughs> Do it!
Jest.
Ja
No kurwa.
Kurwa, no co ty robisz?
Położył się.
Zagrać na harfie? Wchodzimy do topki, tak o. Zmieciemy to my ich z planszy.
O, weszło.
<laughs> Kurwa. O. Jezu.
Tak, mamy bramkę!
No jak robię? No nie.
O chuj. Ja
O, ciężko jest.
pierdolę. O, o, o! No właśnie, wolny. Mam strzelać?
Nie wiem, czy potrafisz, ja nie potrafię. Kurwa, poprzeczka! No, trzym cię. O, o, o. O!
No kurwa. Dawaj. Nie, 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 nie.
Kurwa, leć, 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 leć!
Nie, nie.
Słabo, za słabo!
Dawaj, dawaj. No nie!
O! W środek dam.
A bo tu, dobra. Jest!
Tak!
Jest! Patrz, biegasz Janusz przybiegł, zobacz, kurwa.
Aha. To był tak emocjonujący mecz, że mi prawie pikawa wysiadła. To był jeden z nielicznych, które oglądałam.
Tak? Jaki był wynik?
Kowalczyk zagrał nadzwyczaj... Właśnie nie pamiętam się.
<laughs> No to wypierdalaj.
To dawaj, dawaj, bierzemy tego dżentelmena z brodą. O, zaproponuj kupno.
Proponuj kupno. Cześć, słuchaj, pytanie jest, bo chciałem kupić waszego zawodnika. Pierwszy raz, kurwa, ja kogoś kupuję, a nie wy ode mnie.
To się ogólnie dobrze składa, bo my chcemy sprzedać tobie kurewko.
Ja bym mu za niego dał.
No, słucham cię. Wolelibyśmy trochę więcej chyba, wiesz? No coś bliżej 900, ale w sumie może jednak być, bo <laughs> tam na ucho kontakt poszedł od żony, że jednak git, bo kupiła nową pralkę.
Negocjujemy teraz warunki, jakieś umowy lepsze. No, <laughs> słuchaj, jak tam pralka i żona? To chyba ojciec, jak tam syna?
Podobno dobrze, często utyka.
No ja bym dał panu kluczowy piłkarz.
Ja też tak uważam. To będzie dla niego dobra rola, bo on już powoli stary jest, to musi tam na emeryturkę sobie napierdalać.
No kurwa, nie chcesz klauzuli odstępnego? Zajebiście. Zadowolony? No i super.
Od jutra będę puszczać bramy.
Pocałuj mnie teraz.
Nie.
Pocałuj mnie, proszę.
Nie, nie. Puść mnie, zostaw mnie.
O, dobra. Okej.
Nie. O mój Boże, patrz, patrz, widzisz go, widzisz go?
Jezusie, kurwa, zobacz, to ta gała.
O, ta gała.
Izo. Izo.
Wow. Patrz, jak się prezentuje, widzisz to, widzisz to? Jezus Maria, ale potężny zawodnik.
I zadowolony.
Mhm.
Wow, jesteśmy zajebiści.
A jedziesz?
Co kurwa? Za 7 milionów chcą Kowalczyka!
<laughs> Widzę.
Wartość jego oscyluje w granicach 10 milionów. Co się Dostaje od nas 500 kurwa euro tygodniowo. I chłopiec warty 10 milionów kurwa. 16 lat ma chłop. Negocjujemy to kurwo. Także jak słyszałeś, nie oddamy ci go tanio.
<laughs> To po chuja tu przyjeżdżam.
25 nawet dasz. Ja mogę ci go oddać.
No to spierdalam.
Kowalczyka chciałeś kupić od Radomiaka Radom?
Żałosny.
Drudzy byliśmy. O kurwa!
O, ale comeback z 9 na drugie.
Jednym punktem. Szefie, są szanse, bym na tym spotkaniu dostał trochę czasu na boisku?
Spierdalaj.
<laughs>
<laughs>
Nowy etap Radomiaka, Puchar Kraju.
Jej, FIFA!